Finały konferencji nas nie zawiodły. Dlatego nie przedłużając, zacznijmy od najpierw zachodu. Jak źle wytypujesz, to najgorsze jest to, że potem musisz faktycznie przyjść i się wytłumaczyć z tego, jakby przyznać rację komuś. Ale szczerze stawiałem, że Lakers wygrają, ponieważ tak naprawdę chciałem też głównie mieć po prostu lepszą historię do filmiku. Ponieważ tak, zlikuję wam coś. W czerwcu wyjdzie wielki dokument o LeBronie Jamesie. Przynajmniej mam nadzieję, że w czerwcu, bo jak dzisiaj patrzyłem, to uch, czeka mnie niezła przeprawa. To Lakers, które jest teraz, to uważam, że prawdopodobnie jedna z najlepszych, jak nie najlepsza drużyna, w jakiej grał LeBron James. Ta głębia składu, wiesz, Reaves, Hachimura, D'Angelo, Vanderbilt, Lonnie Walker. Ta ilość tych nazwisk jest tak duża, że po prostu wcześniejsze drużyny LeBrona albo nie miały takich, albo na przykład nie były aż tak ciekawie zgrane, nie miały tej energii, jak ta drużyna miała. I to właśnie było widać przez dwie pierwsze serie playoffów, ale kiedy przyszły finały konferencji, to wszystko zgasło, cała magia po prostu poszła. To najważniejsze, no ta seria pewnie byłaby wygrana tak jak po prostu wszyscy by grali tak samo, gdyby jeszcze D'Angelo grał na swoim normalnym poziomie, a nie, że nagle zapomniał, jak się gra w kosza. To jest na przykład jedna z tych rzeczy, która nagle przestała stykać, a tu o to chodziło, że ta drużyna musiała grać wspólnie, dobrze, bo nie było za bardzo nikogo, kto może ją pociągnąć. Oczywiście tak samo pewnie jakby LeBron James nie miał kontuzji, bo okazało się, że cały czas od sezonu, od kiedy wrócił po kontuzji, e, na którą powinien mieć operację, to okazało się, że chodzi o to, że miał naciągnięte ścięgno w stopie chyba, albo w kostce. W każdym razie no grał z kontuzją, też ma trzydzieści osiem lat, więc jedno z tych dwóch rzeczy, albo połączenie raczej, uniemożliwiło też taki aspekt tego, że właśnie tak jak myślałem, że może pociągnie ich po prostu za sobą, że on będzie tym czynnikiem. I miał bardzo dobre gry, tylko nie aż tak dobre, jakby miał, gdyby nie miał kontuzji i nie był staruszkiem już. I możliwe, że byłby faktycznie tym czynnikiem, o którym mówiłem, że no Lakers mają LeBrona Jamesa, gdyby reszta w każdej grze przychodziła z nastawieniem na wygraną, a tak to widziałem, że każdy tam grał w kratkę, niektórzy mieli dobre gry, tak jak już to się zdarzało, ale zawsze coś nie stykało, tym bardziej D'Angelo nie pokazał się w żadnej z tych gier właśnie. Tak samo innym czynnikiem, który mógłby inaczej wyglądać, no to to, że Davis też grał w kratkę i raz miał świetną grę, a raz znowu rzucał, nie rzucał. Właśnie nie może to być tak, że to wszystko nie styka ze sobą, jak grasz na najlepszą drużynę w konferencji, najlepszego gracza na świecie. Serb dosłownie wygląda jak Dirk Nowitzki, który nauczył się podawać jak Magic Johnson. Przerażające tak naprawdę, ale porozmawiajmy najpierw o serii Miami-Boston. Nawet nie wiecie, jak byłem szczęśliwy, jak było te trzy zero. Jestem twardym fanem Miami, mimo że nie stawiałem na nich w pierwszej rundzie, bo naprawdę to nie wyglądało tak dobrze w sezonie.
Z jakiegoś powodu byliśmy ósmym seedem i z tego co wiem, to chyba Butler ma jakiś problem z kolanem. Nie jestem przekonany, ale widziałem wywiady na TikToku i tyle usłyszałem. Co nie zmienia faktu, że grał na dobrym poziomie i tego, że Gabe Vincent okazało się, że totalnie zamiata drużynę przeciwną. No i nie potrzebował grać na poziomie też pięćdziesięciu punktów w grze jak przeciwko Milwaukee, a i tak wygrali grę siódmą. I szczerze, przed tą grą szedłem spać z takim przekonaniem, no tak, zaraz będziemy finalistami. Rok temu powiedział, że będą w tej samej sytuacji i tym razem będą mieli co trzeba i tak dokładnie było. Bardzo mi się też podobało, jak nie wyglądał jeszcze na zadowolonego, kiedy chcieli mu dać statuetkę M V P finałów konferencji, ponieważ to nie jest to M V P, którego on pożąda. No, on jest moim ulubionym graczem aktywnym, grającym aktualnie. Zresztą pierwszy film, jaki zrobiłem o jakimkolwiek koszykarzu, no to było właśnie o Jimmy Butlerze. A co do Boston Celtics, no to nienawidzę Bostonu. Ale nie, że nie lubię tych wszystkich graczy, bo to nie jest tak. Ja nie lubię fanów i nie lubię tego fanbase'u i nie lubię tej franczyzy. No i chłopaki w Bostonie muszą poprawić swój mental tak naprawdę. Tatum gra na dobrym poziomie dopiero jak zostanie przyparty do muru. Podobnie Brown, który nie dość, że właśnie też ma ten problem, to gra w kratkę, bo ceglił przez pierwsze trzy gry jak mało kto naprawdę. I to był bardzo dobry comeback, żeby wymusić Game siedem, ale trzeba umieć też domykać sprawę, które się zaczęło. I wydaje mi się, że ten bardzo młody core zawodników to nie jest to. Bardzo lubię duet Browna i Tatuma, ale oni na pewno teraz będą próbowali coś zrobić z Brownem, bo Brown chce Supermaxa, dlatego że obraził się na nich, że chcieli go wytradować parokrotnie za Duranta. Więc Brown teraz poleci do innej drużyny, bo nie będą mu chcieli dać Supermaxa, a Celtics nie wiadomo, albo będą tak samo dobrzy, bo jednak będzie dobry transfer, albo będzie przebudowa. Także no to będzie ciekawe off-season, bo na pewno właśnie superstar, jakim jest Jaylen Brown, zmieni drużynę. No i dobra, mamy finały. Jak to ma niby wyglądać? Widziałem bardzo dużo śmiejących się osób, którzy mówili o tym, że Celtics z Miami tak walczą tylko po to, żeby być zesweepowani przez Nuggets. I bardzo się cieszę, że macie takie dobre poczucie humoru. Ale Heat w siedmiu. Nieważne jak dużo bagażu ma za sobą Nuggets. Widziałem, jak Miami Heat rozwala pierwszy seed na wschodzie, który chyba miał najlepszy wynik ogólnie w N B A. Potem drugi seed na wschodzie, który też miał chyba drugi najlepszy wynik w N B A. No i zapraszamy Nuggets do golenia, proszę bardzo. I tym samym będziemy musieli pogadać po tej serii, Gdzie Jimmy Butler jest w rankingu all time? I też to jest bardzo ciekawe, bo niezależnie kto wygra, to jest ciekawa historia, bo albo Butler w końcu dostanie swoje zasłużone, albo Jokic też zasłużone i pokaże też, że bardziej interesuje go M V P finałów niż zwykła Embiid to sobie może brać te nagrody pocieszenia. No ale tak, gdzie się Jokic plasuje w rankingu all time i gdzie się będzie plasował, gdyby wygrał. Najgorsze w czymś takim, że to są rejony top trzydzieści, top dwadzieścia graczy, których nie chcemy przesuwać, bo bardzo lubimy nazwiska, które tam są. Ale no, będzie trzeba sobie zadać to pytanie. I na pewno je sobie zadamy na tym kanale po finałach. I dziękuję za obejrzenie. Możecie mi w komentarzach powiedzieć, dlaczego to, co mówię, to są herezje i oczywiście ja tylko zadaję pytania. Ja nie mówię, że coś jest, że coś biorę za pewnik, bo chcę najpierw zobaczyć, jak będą wyglądały finały, a potem dopiero gadać o rankingach all time, gdzie finaliści nagle się znajdują. Możecie też powiedzieć, dlaczego stawiacie na Nuggets w tej serii, bo stawiam na to, że gruba większość jednak stawia na Denver. Dziękuję moim wspierającym, że dalej tu są w ogóle, bo nic nie dodawałem od chyba dwóch, trzech tygodni. Jak chcecie sobie posłuchać o jakimś koszykarzu N B A, no to polecam na przykład film o Tracy McGrady'm, jednym z moich ulubionych koszykarzy. Dziękuję za obejrzenie i na razie.